Więc 23 odcinek Daily. W tym odcinku zrobimy sobie farmę trzciny cukrowej, więc pomysł już mam, żeby jak ją zrobić. Zobaczycie, bo nie wiem, czy to mi tak wyjdzie, jak chcę to zrobić, żeby tutaj było takie jeziorko. No i tutaj były też takie rośliny, i że tutaj będzie jeziorko, a wokół tego jeziorka będzie trzcina cukrowa, która będzie rosła. Tak, taki mam na to pomysł. Ale czy to mi wyjdzie, no to zobaczymy. Zróbmy sobie takie jeziorko sztuczne, można powiedzieć. Jeziorko. Tak, żeby się 50 trzciny zmieściła, więc im więcej, im większe będzie, tym będzie dla mnie lepiej. O, tutaj jest dwa. Co już tu jest zrobione, to zablokujemy to. Tutaj to jest po dwie klatki też to zabunkrujemy. No i myślę, że nawet takie mini jeziorko by było git, żeby tę farmę trzciny zrobić. A czemu ją robię? No bo nasz kolega Stefan Pierwszy się za to handluje, no i chcemy mieć to, żeby on się handlował. Stawię się tu trzcina, aha, musi być woda pewnie, żeby się postawiła, więc musimy iść do mojego domu. Więc idę. Właśnie to, no i pod tym odcinkiem napiszcie, co mamy zbudować na Fabianowie, bo nie mam w ogóle pomysłu. Jak napiszecie, będziemy to robić przez kilka odcinków. No daily to bez takich rzeczy to się nie da. No, to teraz wchodzimy. Zaskakujemy. Co robimy pierwsze? Pierwsze, co bym chciał zrobić, to znaleźć wiaderka wody, które są pewnie tutaj. I to aż w bardzo dużych ilościach. Odłożyć te wszystkie kwiatki do skrzynki barwniki, bo z kwiatków się robi barwniki. Więc odłóżmy. Tutaj mamy barwnik ten żółty. Ok. I teraz drewno tutaj na razie odłóżmy to okorowane. To zmieńmy na deski. Teraz robimy.
Płotki, no i zaczynamy robić to. Czy mamy 7 wolnych miejsc? No nie. Więc do lodówki odłóżmy nasze borówki. I wsadźmy tutaj jeszcze jajka. Tu możemy slajd, tutaj możemy odłożyć proch tutaj do tej skrzynki. I teraz to będzie tyle z chowania wszystkiego. Więc weźmy te 7 wiaderek wody mam już. No i chodźmy to zrobić. Chciałbym się wyrobić w 20 minut, żeby odcinek nie był za długi, no ale zobaczymy, jak wyjdzie. Więc już idziemy i to robimy. One tam się mogły pojawić, dopóki to nie będzie oświetlone, ale obok jest nawet dość oświetlone, więc wątpię, żeby były jakieś też większe szanse, że one się pojawią. Krowy jeszcze nie czas na rozmnażanie. Teraz mamy ważniejszą rzecz. Chodźmy do naszego nieskończonego źródła wody, które mamy tutaj. Weźmy wszystko. Żeby to nieskończone źródło się nie skończyło. Żeby to naprawić. Znaczy nie naprawić, tylko to już nie będzie nieskończonych źródeł. No jak to tak nalewamy tą wodę. Na razie sobie tutaj wszystko schowajmy i miejmy tylko wiaderka, żeby to nalewać, wodę wylewać. Woda już tutaj. Trochę już mamy, ale jeszcze chyba na te 7 wiaderek. I od nowa to trzeba wylać. Typowe zapomnienie. Tutaj. Teraz tutaj jakoś. Będzie, że tutaj jest ładnie zrobione. Teraz tutaj. Tutaj jest też całe źródełko ładnie zrobione. No i teraz chyba można kłaść trzcinę. I teraz ten wylejmy. No i teraz wszystko jest git. Włóczmy z tymi wszystkimi rzeczami. I zaczynamy to robić. Bo to teraz się da. Więc idealnie będzie myślę, że śnieg.
No i szybko to wyszło. Myślę, że w kolejnym odcinku pójdziemy na naprawę. Aha, to nie może być nawet kreska, to musi być obok wody. Ciekawa rzecz, dowiedziałem się akurat teraz. To taka farma mini. No może nie to tak mini, ale farma to farma. Miejmy tu barwnik. Może coś chcieli zbudować. No i chyba tyle, więc... O, krowa. Nie, mówiłem, że ja cię nie zabiję, ale nie możesz mi zepsuć po mojej farmy. No, spróbuj coś wywalić. No i teraz git. Okej, i teraz zbierzmy. Nie, w kolejnym odcinku to wszystko zbierzemy, żeby to ładnie wyrosło. Czy mamy gdzieś nasionka? Nie wiem. Dziura, farma jagód. W 100% działa. No, chodźmy. Stefan śpi, to nie, to musimy iść spać. Żeby się zrobił dzień i się wytradujemy z Stefanem za jednego emeralda. Bo na razie nas to tyle stać, ale z 51, 51, 24, 20, 30 to było 30, 27. No, 27 razy 3 to ponad 70 byśmy dostawali za każde zebranie tej farmy. Czyli byśmy mieli na 3 emeraldy, więc nawet git trade. A z nim się fajnie zawsze to traduje. Tobie jeszcze krowa dam pożyć, naprawdę. No, bo miasto było kiedyś tak duże, że to tylko była droga. Pewnie za niedługo też ulepszymy drogę, żeby trochę lepiej wyglądała. No to musiały być też duże zmiany. Trochę inna droga. Też z bruku, tylko trochę po bokach jeszcze coś zrobić. Co tu robi trader? Co byś ty się chciał zatradować? Tak. Wiadro wody. Ale wiadro tracimy. No, wiadro, ale nie będę na pewno. Do ciebie chciałem przyjść po jednego emeralda. Dziękuję. Dzisiejszy trade się udał. No i dwa wiaderka napełnimy. Albo nie. No i co jeszcze robimy? Nie mam już w ogóle pomysłów. Więc chyba to będzie taki krótki odcinek. Więc jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subika i narka.